Chcielibyśmy powitać wspólnie z całą drużyną Barbara Oliwiecka, która jest na liście numer, na miejscu drugim na liście w okręgu kalisko-leszczyńskim.
I pan Andrzej Grzyb, nasz lider jedynka na naszej liście.
Dzisiaj bez rzeczników prasowych wchodzimy w tę rolę również, ale mam nadzieję, że jakoś sobie poradzimy. Proszę Państwa, chcieliśmy zaprezentować przede wszystkim liderów tej listy. Niewątpliwie do tych liderów należy na pierwszym miejscu ja jestem, na drugim miejscu pani Barbara Oliwiecka, na trzecim miejscu jest pan Jarosław Zielonka, chyba zupełnie nieznany pan Państwu, przedstawiciel Leszna, radny i jednocześnie dyrektor szkoły, a potem będziemy mówili o wszystkich pozostałych.
Jarosław Zielonka.
Poprosimy wszystkich kandydatów, żeby sami o sobie opowiedzieli przynajmniej kilka słów. Proszę Państwa, tworzymy koalicyjny komitet wyborczy w okręgu kalisko-leszczyńskim, który składa się z tych dwóch subregionów. Tak ułożyliśmy te listy, aby każdy z tych subregionów miał swoich reprezentantów. Ja jestem liderem, no nie będę nic o sobie mówił, bo sądzę, że byłoby to pewnym nadużyciem. A chcielibyśmy jako Trzecia Droga i nasz komitet wyborczy, aby stać się ważnym komponentem tej układanki politycznej po wyborach piętnastego października. Liczymy na to, że to nie tylko będzie trzecia droga, ale przede wszystkim, że to będzie trzeci wynik wyborczy, bowiem od tego komitetu, który zajmie trzeci, trzeci, trzecie miejsce, będzie zależało, jaka będzie koalicja w Polsce. W Polsce. Dobrze, że tutaj towarzyszący nam widzowie się z tym zgadzają. Dziękujemy im za to. Natomiast, natomiast y, oczywiście ta nasza oferta y, dla mieszkańców y, południowej Wielkopolski składa się z naszych wspólnych przemyśleń, które zapisaliśmy już w liście wspólnych spraw, gdzie znajdują się i sprawy gospodarcze, i sprawy społeczne, ale przede wszystkim również to, co decyduje o istocie życia gospodarczego, bowiem, proszę Państwa, na wszystkie te pomysły trzeba zapracować. Zapracować w postaci wytworzonego produktu krajowego brutto, to tak mówią ekonomiści, ale to musi być przede wszystkim zasób finansowy w postaci budżetu państwa. Ten budżet państwa musi być na tyle dobrze uposażony, żeby można było te wszystkie cele spełnić. Odnosimy czasami wrażenie w chwili obecnej, że, że żyjemy na kredyt. I nie wszystkie te, te wszystkie, nie wszystkie te cele, które są finansowane w polskiej gospodarce, są, że tak powiem, jasno zdefiniowane. O, nie, o niektórych na przykład dowiadujemy się z mediów koreańskich, jakie to zakupy uczyniliśmy. Choć celowe, potrzebne, związane z polską obronnością.